Światowy hegemon postraszył cłami, a teraz obsługuje kolejkę chętnych do rozmów krajów. W tym czasie zmienność na rynkach eksplodowała, przypominając natychmiast obrazki znane z wiosny 2020 czy 2008 roku. O ile wówczas Fed śmiało podłożył inwestorom miękki materac i ruszył z odsieczą, obniżając stopy procentowe i wstrzykując dodatkową płynność, o tyle tym razem inflacja w USA od 4 lat znajduje się powyżej 2% celu rezerwy. Do tego po uprzejmości ze strony amerykańskiego wiceprezydenta nazywającego Chińczyków wieśniakami ruszyła wyprzedaż amerykańskiego długu, psując zdecydowanie plany Departamentowi Skarbu, który ma w tym roku do zrolowania ponad 9 bilionów dolarów zadłużenia. Vance być może zapomniał o posiadanych przez Chiny amerykańskich obligacjach o wartości 760 miliardów dolarów. Recesja spychająca rentowności przy takim zadłużeniu byłaby zbawieniem. Ale jeśli republikanie przelicytowali, mogli właśnie zainicjować implozję amerykańskiego zadłużenia, stawiając Powella w roli nabywcy ostatniej instancji, ale poświęcając jednocześnie dolara. Tymczasem napięcie między Powellem a Trumpem nie ustaje. Prezydent USA w mediach społecznościowych nawołuje do obniżek stóp, pisząc wprost: obniż stopy procentowe, Jerome, i przestań grać w politykę. Z kolei szef Fedu odpowiada: nie musimy się spieszyć i mamy czas.
You have inflation's going to be moving up and growth is going to be slowing, but is it really, to me, it's not clear at this time what the appropriate path for monetary policy will be.
Inflacja będzie rosła, a wzrost gospodarczy będzie zwalniał. Ale tak naprawdę dla mnie jest teraz niejasne, jaka będzie właściwa ścieżka polityki monetarnej. Będziemy musieli poczekać i zobaczyć, jak to się potoczy, zanim podejmiemy decyzję o dostosowaniu.
And we're going to need to wait and see how this plays out before we can start to make those adjustments.
W jakich więc warunkach możliwe jest przyspieszenie luzowania monetarnego przez Fed? Poza ryzykiem implozji rynku długu miejcie też na uwadze zagrożenia dla stabilności całego systemu finansowego i sektora bankowego, co znamy z kolei z wiosny 2023 roku, gdy upadały regionalne banki w USA i ten kryzys również musiał zostać zduszony w zarodku. Wyraźnie odchyla się za to wahadło oczekiwań inwestorów, którzy jeszcze do niedawna wyceniali dwie obniżki stóp procentowych w tym roku, podobnie zresztą jak sama rezerwa. A teraz oczekują już czterech, z najbliższą na posiedzeniu 7 maja. Dzieje się sporo, zatem nie przedłużając, lecimy po szczegóły. Raptem 2 tygodnie temu przyglądaliśmy się scenariuszowi krachu na rynkach. Krachu, który generując wzmożony popyt na uważane za bezpieczną przystań obligacje amerykańskie, ułatwiłby Departamentowi Skarbu uplasowanie zapadającego w tym roku zadłużenia. Niższe rentowności musiałyby się naturalnie utrzymać przez dłuższy czas, aby umożliwić bardziej korzystne rolowanie długu zapadającego w poszczególnych miesiącach. W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się natomiast o uplasowaniu 3, 10 i 30-letnich obligacji skarbowych za 120 miliardów dolarów, co jest na razie ułamkiem z około 9 bilionów dolarów tegorocznych rolek. Jak już wiecie, Trump wytoczył całemu światu wojnę celną.
Część z krajów jest skora do negocjacji, a inne na tę wojnę idą, odpowiadając cłami na import towarów z USA. Gdyby krótko podsumować działanie ceł w skali globalnej, byłyby one odwrotnością globalizacji. Globalizacja pozwala z kolei poszczególnym firmom działać w różnych częściach świata, a więc na przykład prowadzić badania w jednym kraju, produkować podzespoły w drugim, a montować finalny produkt w trzecim. O wszystkim decydował natomiast najlepszy stosunek jakości do ceny na każdym z etapów tworzenia produktu. Teraz, gdy wojna celna wybucha, ta optymalizacja kosztowa będzie znacznie trudniejsza, a więc po etapie dostosowania do nowych warunków produkcja dla firm z USA stanie się droższa, a w skali globalnej najprawdopodobniej odbije się to na spowolnieniu gospodarczym z ryzykiem recesji włącznie. I właśnie ten scenariusz dyskontowały w poprzednich dniach rynki, ruszając solidarnie do potężnej przeceny. Przeceny, która momentami przypominała wiosnę 2020 roku, czy też kryzys GFC z 2008 roku. Z kolei przed tygodniem opowiadałem Wam m.in. o tym, czym jest efekt majątkowy. I to właśnie z jego tytułu możemy się obecnie obawiać globalnego impulsu ograniczającego konsumpcję, co przekładać się będzie także na ryzyko recesji. Skoro już pojawiło się odniesienie do 2008 czy 2020 roku, warto pamiętać, że miękki materac podłożył wówczas rynkom Fed, zwiększając płynność w systemie, a więc obniżając stopy procentowe oraz uruchamiając skup obligacji. Obecna sytuacja od poprzednich różni się jednak tym, że od 4 lat inflacja w USA znajduje się powyżej 2% celu rezerwy federalnej. W lutym wyniosła 2,8%, ale gdy oglądacie ten film, znacie już odczyt za marzec, który pojawił się w czwartkowe popołudnie. Obecnie nie tylko sam fakt znajdowania się inflacji powyżej celu jest dla rezerwy federalnej problemem, ale również chaotyczna polityka prowadzona przez republikanów z proinflacyjnym impulsem w postaci wojny celnej na czele. W takim otoczeniu Fed niespecjalnie ma możliwość obniżania stóp procentowych. Pamiętajmy, że Fed działa w oparciu o dwa cele. Z jednej strony utrzymywania inflacji na 2% poziomie, ale z drugiej tworzenia warunków do tzw. pełnego zatrudnienia. Czyli sytuacji, w której każdy zdolny i chętny do pracy może znaleźć zatrudnienie w krótkim czasie przy rynkowej stawce płacy. Gdyby spadki na giełdach docelowo się rozwinęły, uderzając z czasem w realną gospodarkę, a więc i rynek pracy, ale także temperując nieco presję inflacyjną, co będzie jednak nieco spowolnione z uwagi na wspomniane cła, wówczas szef Fedu Jerome Powell będzie musiał podjąć decyzję, który cel rezerwy jest ważniejszy. Gdyby nie było między nim a Trumpem spięcia, być może byłby bardziej skory do luzowania polityki monetarnej nawet przy niezakotwiczonej w celu inflacji. Ponieważ jednak spięcie między nimi jest, nie zdziwcie się, jeśli dla zasady postawi zdecydowanie na pierwszym miejscu inflację i będzie zwlekał z interwencją tak długo, jak to możliwe. Rynek ma oczywiście już swoje zdanie. Z wycen kolejnych ruchów Fedu widać, że o ile jeszcze do niedawna na stole leżały co najwyżej dwie obniżki stóp w tym roku, to teraz oczekiwania rynku zaczynają się przechylać w stronę nawet czterech, z czego najbliższa mogłaby się pojawić na posiedzeniu 7 maja. Tak przynajmniej rynek wyceniał to w środowy poranek, gdy nanosiłem ostatnie aktualizacje do tego filmu.
Pamiętajmy jednak o jeszcze jednej kwestii, która akurat w obecnej sytuacji może okazać się ważniejsza od inflacji czy bezrobocia, a jest nią stabilność systemu finansowego i sektora bankowego. Jeśli okaże się, że jest ona zagrożona, tutaj Jerome Powell może natychmiast użyć dostępne narzędzia i wstrzyknąć do systemu odpowiednią płynność. Najlepszym tego przykładem była wiosna 2023 roku, gdy upadały regionalne banki w USA, takie jak Silicon Valley Bank, Signature Bank czy First Republic Bank. Fed wówczas natychmiast zareagował, aby tę lawinę w zarodku zatrzymać. Uruchomił wtedy Bank Term Funding Program, aby zapewnić płynność bankom regionalnym. Umożliwił on zaciąganie pożyczek o zapadalności do jednego roku pod zastaw kwalifikowanych papierów wartościowych, takich jak obligacje skarbowe, przy ich wartości nominalnej, a więc bez obniżek wartości zabezpieczenia. Program ten został także wsparty gwarancją Skarbu Państwa w wysokości 25 miliardów dolarów. Kontrowersyjną decyzją było natomiast objęcie ochroną wszystkich depozytów w upadłych bankach. Choć z założenia działanie to miało na celu zapobieżenie panice bankowej i dalszemu odpływowi depozytów z innych instytucji regionalnych, to w praktyce pokazało wielu bankom, że nie muszą one przywiązywać zbyt dużego znaczenia do ryzyka, bo w razie czego zostaną wyratowane przez Fed. Banki te mogły również korzystać z różnicy pomiędzy oprocentowaniem pożyczek od Fedu a oprocentowaniem depozytów w rezerwie federalnej, co pozwalało im generować zyski bez ponoszenia ryzyka wypłacalności emitenta. Innymi słowy, jeśli w sytuacji rozwinięcia przeceny w kolejnych dniach lub tygodniach zobaczycie szczególnie niepokojące sygnały z amerykańskiego sektora bankowego, będzie to czynnik znacznie bardziej zwiększający szanse na interwencję Fedu, nawet nie na regularnym posiedzeniu, a na posiedzeniu nadzwyczajnym, czyli tak zwanym emergency meeting. W tym kontekście warto również zahaczyć o wątek amerykańskiego długu i roli Chin, które są po Japonii drugim zagranicznym jego posiadaczem. Po tym jak wiceprezydent USA nazwał Chińczyków wieśniakami, rentowności amerykańskich obligacji zaczęły bardzo wyraźnie rosnąć. Vance być może zapomniał, że Chiny na koniec ubiegłego roku posiadały amerykański dług o wartości 759 miliardów dolarów. Teraz, gdy stosunki handlowe, mówiąc delikatnie, siadły, Chiny nie mają już większej motywacji do trzymania amerykańskich papierów skarbowych. Do tej pory były one wygodną opcją zaparkowania otrzymywanych z eksportu dolarów, bez konieczności ich konwersji na juana, co znacznie umocniłoby chińską walutę i obniżyło jednocześnie rentowność eksportu. Zresztą poza znanym już wątkiem BRICS i dedolaryzacji, zmniejszanie długu USA przez Chiny miało także związek z tym, że w ostatnich latach zmniejszał się także ich deficyt handlowy ze Stanami, z uwagi na coraz większe wolumeny handlowe z innymi krajami. Ponieważ wyprzedaż amerykańskich obligacji przez Chiny byłaby przy okazji uderzeniem w dolara, nie ma lepszej okazji, aby z tego długu zrobić użytek właśnie teraz, po obraźliwych słowach amerykańskiego wiceprezydenta. Wyrzucenie amerykańskich obligacji w rynek przez Chiny powoduje, że Fed i Departament Skarbu będą mieli teraz jeszcze większy ból głowy. Choć patrząc na wystrzał rentowności z połowy tego tygodnia, wzrok w pierwszej kolejności kieruje się w stronę Chin, jeszcze ciekawiej by się zrobiło, gdyby okazało się, że to nie Chiny wyprzedają amerykański dług, tylko pozostali, obłożeni cłami, zagraniczni jego posiadacze, a chińskie uderzenie dopiero wisi w powietrzu.
Dla Departamentu Skarbu taka sytuacja jest jednym z najgorszych scenariuszy. Chcąc doprowadzić do kontrolowanej recesji, dzięki której można by zrolować taniej zapadające w tym roku zadłużenie, finalnie podpalili ląd z obligacyjną bombą. W takiej sytuacji Fed być może będzie musiał stać się nabywcą ostatniej instancji. Wracając szybko do programu skupu aktywów, aby zaabsorbować to, co wyprzedają zagraniczni posiadacze amerykańskiego długu. Nie muszę Wam chyba tłumaczyć, że taka decyzja przy niezakotwiczonej w celu inflacji to nic innego jak potężne uderzenie w siłę nabywczą dolara, obok czego złoto z pewnością nie przejdzie obojętnie. Jeśli rentowności w sposób niekontrolowany będą rosły, dobijając przy okazji rynek akcji, bo staną się dla niego alternatywą z uwagi na coraz wyższe oprocentowanie, również i z tego tytułu możemy się niebawem doczekać nadzwyczajnych decyzji Rezerwy Federalnej poza regularnym posiedzeniem. Obecne zaskoczenie ryzykiem pojawienia się recesji jest o tyle dziwne, że od dłuższego czasu uczulał przed nią jeden z najlepszych wskaźników, a więc inwersja krzywej dochodowości amerykańskich obligacji. Swojego czasu wielokrotnie o tym zjawisku Wam opowiadałem. W skrócie zatem, gdy dochodziło do anomalii, w której obligacje o krótszym terminie zapadalności płaciły więcej od tych z dłuższego końca krzywej, a później sytuacja się normalizowała, to właśnie ten moment najczęściej poprzedzał recesję. Otwartą jest oczywiście kwestia, który dokładnie odcinek krzywej będziemy badać. Najczęściej jednak spotkacie się z różnicą między oprocentowaniem dwu- i dziesięcioletnich obligacji. Jak widzicie na dostępnej od 1976 roku historii, za każdym razem gdy dwulatki płaciły więcej od dziesięciolatków, a więc widoczna tu linia schodziła pod kreskę, a następnie powyżej niej wracała, dochodziło do recesji zobrazowanej szarymi, pionowymi pasami. Spójrzcie teraz, gdzie jesteśmy obecnie. Rozpoczęta tu wiosną 2022 roku inwersja była nie tylko jedną z większych, przekraczając momentami 100 punktów bazowych, ale i jedną z najdłużej trwających. Obecnie krzywa na tym odcinku wróciła do naturalnego nachylenia, ostrzegając przed ryzykiem recesji. W kontekście interesującego nas rynku metali szlachetnych szczególnie interesująca byłaby sytuacja, w której Fed zostaje zmuszony do interwencji, czy to skalą spadków na rynkach, czy też pojawieniem się ryzyka systemowego wokół sektora bankowego czy finansowego, a to wszystko dokonałoby się właśnie teraz, a więc przy znajdującej się wyraźnie powyżej celu rezerwy inflacji. I co więcej, w otoczeniu ryzyka jej dalszego wzrostu w wyniku ceł. Dołożenie do przysłowiowego pieca przez obniżkę stóp lub wstrzyknięcia płynności poprzez kolejną rundę skupu obligacji byłoby uderzeniem w siłę nabywczą dolara, na co metale szlachetne powinny natychmiast reagować. I być może ich wzrosty z ostatnich miesięcy właśnie taką konieczność ugięcia się Powella dyskontowały. W tym miejscu pozwoliłem sobie jeszcze dograć krótki komentarz do sytuacji ze środy, gdy Trump wycofał się z części zapowiadanych wcześniej ceł, generując istny rollercoaster na rynkach, które ruszyły do odreagowania. Wiele wskazuje na to, że przyczyną była właśnie prawdopodobna wyprzedaż obligacji przez Chiny i ryzyko postawienia w ten sposób Fedu pod ścianą.
Pamiętajcie, że nie chodzi tu o to, że Chiny mają tylko 760 miliardów dolarów obligacji amerykańskich, a więc raptem 2% całego zadłużenia USA, ale sygnalizując zamiar ich wyprzedaży, dają jeszcze sygnał reszcie rynku, a ten również zaczyna w tej sytuacji cofać popyt i ceny obligacji spadają, czyli ich rentowność rośnie. W środę wieczorem Trump zresztą już sygnalizował chęć dogadania się z Chinami. Skoro zatem ta prawdopodobna forma nacisku ze strony Chin zadziała, miejcie na uwadze, że będzie też używana w przyszłości, przynajmniej do momentu, gdy Chiny będą miały amerykańskie obligacje do sprzedaży. A co po ich całkowitym pozbyciu się? Tutaj pamiętajcie o gromadzeniu przez Chiny złota, które mają go prawdopodobnie 10 razy tyle, aniżeli deklarują. W przeszłości zrobiłem zresztą materiał na ten temat, do którego odnośnik znajdziecie na dole opisu. W połączeniu z USA, gdzie ponownie zrobiło się cicho wokół audytu Fort Knox, a do tego jeszcze Niemcy przymierzają się do repatriacji swoich 1200 ton z Nowego Jorku, Chiny mogłyby zagrać jakąś formą wykorzystania teraz swojego złota, uderzając ponownie w dolara. Trump zapowiadał, że kto zechce omijać dolara, ten musi się liczyć ze 100% cłami. W środę cła na Chiny podwyższono ostatecznie do 125%, zatem te i tak nie mają już teraz nic do stracenia i mogą swobodnie wykorzystać swoje złoto przeciwko dolarowi. Wracając jeszcze do napięć między nim a Trumpem, spójrzcie na wpis Trumpa, gdzie ponownie argumentował za obniżkami stóp przez Rezerwę Federalną. Byłby to idealny czas dla przewodniczącego Fed Jerome Powella na obniżenie stóp procentowych. On jest zawsze spóźniony, ale mógłby teraz zmienić szybko swój wizerunek. Ceny energii spadły, stopy procentowe spadły, inflacja spadła, nawet ceny jajek spadły o 69%, a miejsca pracy wzrosły, wszystko w ciągu 2 miesięcy. Duża wygrana Ameryki. Obniż stopy procentowe, Jerome, i przestań grać w politykę. Trump doczekał się odpowiedzi tego samego dnia, a więc 4 kwietnia, gdy Powell brał udział w konferencji w Virginii.
Said, you have
Wydaje się, że nie musimy się spieszyć i mamy czas.
inflation's gonna be moving up and growth is gonna be slowing, but it isn't really, to me, it's not clear at this time what the appropriate path for monetary policy will be.
Inflacja będzie rosła, a wzrost gospodarczy będzie zwalniał. Ale tak naprawdę dla mnie jest teraz niejasne, jaka będzie właściwa ścieżka polityki monetarnej. Będziemy musieli poczekać i zobaczyć, jak to się potoczy, zanim podejmiemy decyzję o dostosowaniu.
And we're gonna need to wait and see how this plays out before we can start to make those adjustments.
Na tej samej konferencji mieliśmy także okazję posłuchać, co Powell sądzi o implementowanych cłach. Podkreśliliśmy, że będzie bardzo trudno określić prawdopodobne skutki ekonomiczne wyższych ceł, dopóki nie będzie większej pewności co do ich szczegółów, takich jak to, czego będą one dotyczyły, na jakim będą poziomie i przez jaki czas oraz jaki będzie okres wszelkich represji ze strony naszych partnerów handlowych.
We have stressed that it will be very difficult to assess the likely economic effects of higher tariffs until there is greater certainty about the details, such as what will be tariffed, at what level, and for what duration, and the extent of any retaliation from our trading partners. While uncertainty remains elevated, it is now becoming clear that tariff increases will be significantly larger than expected.
Podczas gdy niepewność pozostaje podwyższona, staje się teraz jasne, że wzrosty ceł będą znacznie większe niż oczekiwano. To samo tyczy się prawdopodobnie skutków ekonomicznych, które obejmą wyższą inflację i wolniejszy wzrost gospodarczy.
And the same is likely to be true of the economic effects, which will include higher inflation and slower growth. The size and duration of these effects remains uncertain.
Wielkość i czas trwania tych efektów pozostają niepewne, podczas gdy cła najprawdopodobniej wygenerują przynajmniej tymczasowy wzrost inflacji.
While tariffs are highly likely to generate at least a temporary rise in inflation, it's also possible that the effects could be more persistent.
Możliwe jest również, że ich efekty mogą być bardziej trwałe.
Widzicie zatem potwierdzenie ryzyka stagflacji, a więc wolniejszego wzrostu gospodarczego z uporczywie wysoką inflacją z ust samego Jerome Powella. Jeśli interesuje Was to, jak w takim środowisku radzą sobie poszczególne klasy aktywów, w ubiegłotygodniowym wideo znajdziecie bardziej szczegółowe omówienie tematu stagflacji. Korzystajcie również śmiało z komentarzy pod filmem i dajcie znać, czy Waszym zdaniem najgorsze już za nami, czy też ostatnie spadki były jedynie początkiem czegoś więcej. Pamiętajcie o podzieleniu się filmem ze znajomymi i dzięki wielkie za każdą łapkę, która pokazuje algorytmom, że warto do nas zajrzeć. Udanego weekendu i do zobaczenia.